Badania pokazują, że ekoznaki są postrzegane przez konsumentów jako wiarygodny instrument potwierdzający ekologiczne cechy produktu, a ich stosowanie w procesie komunikacyjnym przedsiębiorstwa z rynkiem przyczynia się do lepszego postrzegania produktu przez nabywców. Znakowanie ekologiczne, czyli ecolabelling lub ekoetykietowanie, to dobrowolne nadawanie przez organizacje publiczne bądź prywatne specjalnych znaków jakościowych w celu upowszechnienia i promowania wśród konsumentów produktów, które są dla środowiska bardziej przyjazne od innych przy porównywalnych parametrach użytkowych i funkcjonalnych. Tak oznaczone produkty są uznawane za przyjazne dla środowiska przyrodniczego, gdyż spełniają określone kryteria, a ekoznaki są wykorzystywane do informowania konsumentów o ekologicznej jakości produktów i procesów ekologicznych stosowanych w produkcji. Wiarygodne ekoznaki promują wzorce zrównoważonej konsumpcji poprzez dostarczanie konsumentom właściwych informacji umożliwiających wybór tych produktów i usług, które łączą w sobie właściwy poziom odpowiedzialności ekologicznej. Ekoznaki spełniają szereg funkcji. Funkcja ekologiczna ekoznaku polega na tym, że celem ekoznakowania jest ochrona środowiska naturalnego, co wynika z samej istoty stosowania tych znaków. Funkcja wzorcowa oznacza, że przedsiębiorstwa mogą sprawdzić, jakiego typu kryteria powinny spełniać ich produkty, aby można je było uznać za ekologiczne. Mogą w ten sposób dowiedzieć się, jak daleko odbiegają od ustalonego wzorca. Przedsiębiorstwa, które zdecydują się ubiegać o przyznanie znaku ekologicznego, zobligowane są do zorganizowania w odpowiedni sposób swojej działalności. Muszą one zidentyfikować miejsca, w których nie spełniają wymagań, a następnie wprowadzić działania korygujące. W ten sposób realizowana jest funkcja porządkująca ekoznaku. Uzyskany certyfikat lub świadectwo wystawione przez niezależną, wyspecjalizowaną jednostkę potwierdzają rzeczywiste zaangażowanie przedsiębiorstwa w minimalizowaniu obciążenia środowiska przyrodniczego, a także uwiarygadniają jego zaangażowanie w ochronę środowiska. Ekoznaki informują konsumentów o ekologicznych cechach produktów i ułatwiają wybór ekoproduktów spośród grupy produktów zaspokajających te same potrzeby.
Funkcja stymulująca ekoznaku wynika z faktu, że w momencie uzyskania znaku ekologicznego, będącego namacalnym dowodem poczynionych starań, przedsiębiorstwo jest skłonne do dalszego działania na rzecz ochrony środowiska. Produkty opatrzone ekoznakiem cieszą się większym zaufaniem u nabywców, którzy poszukują artykułów o cechach ekologicznych. Zatem ekoznak jest doskonałym narzędziem promocyjnym zarówno dla produktu, jak i dla firmy. Funkcja edukacyjna natomiast polega na poszerzaniu wiedzy konsumentów na temat produktów ekologicznych i kształtowania ich świadomości ekologicznej. Ekoznaki przynoszą następujące korzyści zarówno producentom, jak i konsumentom. Ułatwienie sprzedaży oznakowanego towaru, szczególnie przez wykorzystanie znaku ekologicznego w promocji. Wzbudzenie zaufania do producenta oraz przywiązanie nabywcy do produktów firmy. Zdobycie przewagi konkurencyjnej i wzmocnienie pozycji przedsiębiorstwa na rynku. Zapewnienie bieżącej informacji o produkcie wskazującej na jego ekologiczne aspekty. Podniesienie świadomości ekologicznej konsumentów, szczególnie gdy proces ten jest wspierany przez kampanie promocyjne. Oraz ochrona środowiska w wyniku stymulowania odpowiednich zachowań zarówno konsumentów, jak i producentów przez ukierunkowanie tych ostatnich na produkcję wyrobów przyjaznych dla środowiska. Wyróżnia się trzy rodzaje etykietowania środowiskowego. Etykiety środowiskowe pierwszego typu są przyznawane przez niezależną stronę trzecią i stosowane przez producentów na zasadzie dobrowolności. Produkt musi spełniać kryteria środowiskowe oparte na uproszczonym badaniu cyklu życia. Na podstawie tego znaku konsument może stwierdzić, który produkt jest najbardziej przyjazny środowisku spośród wyrobów tej samej grupy. Do etykietowania środowiskowego drugiego typu zaliczamy stwierdzenia środowiskowe odnoszące się do towarów lub usług sporządzane przez producentów, importerów czy sprzedawców, czyli przez każdego chcącego odnieść korzyść rynkową z tych stwierdzeń. O ile w przypadku etykietowania pierwszego typu o wiarygodności etykiet decyduje wiarygodność jednostki, która udziela zezwolenia, to w przypadku etykiet drugiego typu są to stwierdzenia własne, w zasadzie nieweryfikowane przed ich ogłoszeniem przez jednostki niezależne od autorów tych stwierdzeń. Etykiety i deklaracje środowiskowe trzeciego typu są przyznawane przez stronę trzecią, podobnie jak etykiety pierwszego typu. Różnica jednak polega na tym, że certyfikacja następuje na podstawie zdefiniowanej kategorii parametrów dla danego sektora przemysłu lub usług oraz szczegółowej analizy cyklu życia produktu. Przedstawię teraz wybrane ekoznaki.
Ekoznak numer jeden to margerytka, czyli europejskie oznakowanie E U Ecolabel, który jest dobrowolnym programem europejskim ustanowionym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, aby zachęcić przemysł do wprowadzania na rynek wyrobów i usług bardziej przyjaznych dla środowiska. Podstawę do przyznawania oznakowania stanowią kryteria ekologiczne publikowane jako decyzje Komisji Europejskiej. Kryteria te są opracowywane i uzgadniane przy udziale naukowców, grona ekspertów oraz przedstawicieli wszystkich zainteresowanych stron, takich jak jednostki właściwe w każdym z państw członkowskich Unii Europejskiej oraz Islandii, Norwegii i Liechtensteinu. Swój głos w pracach komisji mają również producenci, wytwórcy, importerzy, usługodawcy, sprzedawcy hurtowi i detaliczni oraz organizacje ekologiczne i konsumenckie. Ekoznak numer dwa to znak potwierdzający zgodność wyrobu z wymaganiami rolnictwa ekologicznego. Logo produkcji ekologicznej można używać wyłącznie w przypadku produktów, które uzyskały certyfikat produkcji ekologicznej wydawany przez upoważnioną jednostkę certyfikującą lub organ kontroli. Oznacza to, że takie wyroby muszą spełniać surowe warunki dotyczące metody produkcji, przetwarzania, transportu i przechowywania. Logo można stosować wyłącznie na produktach, które zawierają co najmniej dziewięćdziesiąt pięć procent składników ekologicznych i ponadto spełniają inne surowe warunki w odniesieniu do pozostałych pięciu procent składników. Ten sam składnik nie może być obecny równocześnie w formie ekologicznej i nieekologicznej. Obok logo produkcji ekologicznej Unii Europejskiej musi być umieszczony numer jednostki certyfikującej, a także miejsce produkcji surowców rolnych wchodzących w skład produktu. Ekoznak numer trzy, zielony punkt, jest jednym z najczęściej i najchętniej stosowanych przez przedsiębiorców znaków towarowych na świecie. Znak ten umieszczony na opakowaniu oznacza, że producent wniósł wkład finansowy w budowę i funkcjonowanie systemu odzysku i recyklingu odpadów opakowaniowych. Ekoznak numer cztery to znak ekologiczny F S C, który można spotkać na produktach przemysłu drzewnego, meblarskiego lub papierniczego. Oznaczenie to gwarantuje, że użyte do produkcji drewno zostało pozyskane w zgodzie ze środowiskiem naturalnym, z poszanowaniem praw lokalnej ludności oraz nie obniżyło potencjału ekonomicznego gospodarki leśnej. Ekoznak numer pięć to znak Błękitny Anioł. Produkty oznaczone tym znakiem mają lepszą charakterystykę środowiskową od innych artykułów z tej grupy towarów. W ocenie oprócz zanieczyszczenia trzech podstawowych składników środowiska przyrodniczego powietrza, wody, gleby, bierze się pod uwagę hałas oraz możliwości powstawania substancji szczególnie niebezpiecznych. Ekoznak numer sześć, Energy Star, jest wyróżnikiem dla energooszczędnych produktów. Oznaczenie to dotyczy sprzętu biurowego, R T V, A G D, sprzętu ogrodniczego, urządzeń klimatyzacyjnych i systemów oświetleniowych.
Ekoznak numer siedem, Fairtrade, umieszczany jest na towarach importowanych, takich jak banany, kakao, kawa, miód, owoce suszone oraz świeże przyprawy, ryż i tym podobne. Celem znakowania jest troska o pracowników z krajów ubogich. Kupując tak oznakowane produkty, mamy pewność, że zostały spełnione standardy Międzynarodowej Organizacji Pracy oraz że uprawy były prowadzone metodami minimalizującymi zużycie zasobów z poszanowaniem środowiska naturalnego. Ekoznak numer osiem jest jednym z ekoznaków, którymi oznacza się produkty nietestowane na zwierzętach i najczęściej stosują go producenci kosmetyków. Kolejny ekoznak jest przeznaczony dla opakowań, które rozkładają się podczas kompostowania i nie uwalniają szkodliwych substancji. To oznaczenie wskazuje, że opakowanie może być kompostowane wraz z odpadami organicznymi. Ekoznak numer dziesięć informuje, że opakowanie nadaje się do recyklingu. Tego typu znaki ekologiczne przeznaczone są dla opakowań, które mogą być ponownie przetworzone i wyprodukowane z odzyskanych surowców innego lub podobnego produktu. Ekoznak numer jedenaście to znak Dbaj o czystość, który oznacza, że opakowanie powinno trafić do kosza na odpady. Ekoznakiem numer dwanaście oznaczane są produkty, które po wykorzystaniu nadają się do ponownego, również wielokrotnego użycia. Można go spotkać na butelkach, szklanych pojemnikach, beczkach, kontenerach i puszkach. Ostatni ekoznak oznacza, że produkt lub jego opakowanie wykonane jest z aluminium i nadaje się do recyklingu.